Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, witam cię bardzo serdecznie.
Dobry, cześć.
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 Jest magia w oczach.
Co to znaczy?
Słuchaj, nie, spojrzałam tak na ciebie, masz to.
Co znaczy?
Ja pamiętam, wiesz, bo nie poznaliśmy się jeszcze wcześniej, nie mieliśmy okazji, ale Odeta, bardzo mi miło.
Bartosz, bardzo mi miło.
Pamiętam, jak zobaczyłam cię pierwszy raz w Disco Polo. Tutaj, to tak, to ty na tym ekranie.
Tak, widzę. Widzę właśnie, ale grubo.
Jesteś, to są kamery, to jest samochód, mamy też mikrofony, słychać cię i widać. Fajnie?
Nieźle. Cześć.
Cześć.
Cześć. Cześć, Bartosz.
Dominik. <laughs> Jak pierwszy raz, jak cię zobaczyłam, możemy jechać? Jesteś gotowy?
Tak, tak, możemy jechać.
Pierwszy raz jak zobaczyłam cię w Disco Polo.
Gdzie jedziemy?
A gdzie sobie życzysz?
No, to co, nad morze.
Mówisz, masz. To, ale trochę bliżej musimy pojechać, bo musimy wrócić za kwadrans dwadzieścia minut.
Musimy wrócić. No dobra, no to gdzieś ten, za miasto.
No, centrum? A może takie ładne miejsce?
Centrum, centrum.
Słuchaj, a, centrum, <laughs> centrum, centrum.
No dobra, możemy iść do centrum.
Po, polecam Nowy Świat, bo normalnie tamtędy nie można jeździć, ale my tam...
Do...
Chciałbyś tam?
Na Nowym Świecie?
Mhm, tam jest ładnie.
Ja mieszkam na Mariensztacie, więc yy, zdarza mi się jeździć tamtędy.
Krakowskie. No to też pięknie. Dobrze. No dobrze, to jedźmy, to jedźmy w twoje okolice.
Dobra, super.
Pokażesz mi, gdzie kupujesz bułki.
Dobra. Zamknęli niestety mój ukochany sklepik yy, na rynku mariensztackim. Tam kupowałem bułeczki.
Ojej. Ja dzisiaj przeczytałam bardzo y, złą wiadomość, że y, słynna, bardzo słynna warszawska kawiarnia, kawiarnia, kawiarnia?
Niestety.
No kawiarnia, czytelnik, na pewno ci znana na Wiejskiej, gdzie y, jadła, jadła, piła, żywiła się i dyskutowała śmietanka warszawska przez ostatnie dziesięć lat.
Mhm. Tak.
Do końca grudnia jest czynna, bo niestety nie przedłużono im umowy, więc słynny stolik Tadeusza Konwickiego y, przepadnie.
Naprawdę? Nie.
Powiem ci, jak dzisiaj o tym przeczytałam, to nawet się zastanawiałam, czy nie trzeba zrobić y, jakiegoś protestu, bo jakby przyszli wszyscy aktorzy, którzy tam przynajmniej raz jedli, wszyscy ci, którzy byli fanami czy Holoubka, czy Głowackiego, czy Konwickiego. Przecież tam jest cała historia w czytelniku.
I nie, nie, nie przedłużyli umowy po prostu.
Jest do grudnia.
I będzie tam sklep wielobranżowy.
Nie wiem, co tam będzie. Bardzo możliwe.
Później. Ale chyba ci przerwałem, bo ty chciałeś mnie zapytać.
Nie, nie, wiesz, to, bo y, widzę cię pierwszy raz na żywo i zobaczyłam twoje oczy i od razu y, poczułam taki, tak, taką magię, którą zobaczyłam pierwszy raz oglądając Disco Polo, ten film, kiedy y, tam tylko wzrokiem grałeś.
Tak.
Tak, tak.
Powiem ci, yy, pamiętam jak zobaczyłam ciebie wtedy w tym filmie i sobie pomyślałam, co za gość. On, yy, nie wiem dlaczego, pierwsze skojarzenie miałam z Seksmisją. Yy, wiesz, o co mi chodzi?
<laughs>
Yy,
Nie, nie wiem, ale <laughs> dobrze to brzmi.
dobrze to brzmi.
<laughs>
Pierwsze skojarzenie miałam z Seksmisją, a sobie pomyślałam, przecież on powinien grać w Hollywood. Co on tutaj robi? To jest facet, który...
Urodziłem się w Polsce, mówię po polsku, gram po polsku.
Gram po polsku.
I tutaj się urodziłem przede wszystkim. I tutaj na razie gram. Pewnie dlatego nie jestem w Hollywood.
Ale tutaj na razie powiedziałeś, czyli yy, to się zmieni? Albo chciałbyś, żeby się zmieniło?
I, wiesz co, świat jest y, mały tak naprawdę.
No. Jest mały, ciekawy.
Mały, ciekawy, ale jest mały i duży jednocześnie. Wiesz co, zdarzało mi się, zdarzało mi się grać nawet po albańsku yy, w filmie reżyserowanym przez albańsko-greckiego reżysera w, kręconym we Włoszech, więc takie rzeczy też się zdarzają.
Ale tym...
<laughs>
<laughs> Brzmi, powiem ci, bardzo egzotycznie.
Tak.
A pamiętasz cokolwiek po albańsku?
Kan merak se djali shumë shpejt barbur gjashmëdhjetë vjeç, ku është vrasës i babait tim.
A ty obraziłeś mnie? Nie.
Nie, nie, zapytałem, gdzie jest morderca mojego ojca.
O Jezu, nie wiem. <laughs>
<laughs>
Mogę ci powiedzieć, ich bin nicht vorbereitet.
Ein dass ich kaufe, damit ich seine sechzehn Taubenzucker.
<laughs> Ojej, jest język, którego nie znasz?
Mm, tak, wiele. A teraz udawałem, dla niemieckojęzycznych widzów, e, udawałem, że mówię po niemiecku.
Ja nie mówię po niemiecku.
Przepraszam. Tak?
Nie.
Ja też nie.
<laughs>
<laughs>
No to całkiem nam wyszło.
To dobrze.
Słuchaj, yy, no chyba yy, taki gorący czas przed tobą. Nie wydaje ci się, że otwierają się pewne bardzo duże, ciekawe drzwi?
Tak, <laughs> tak. Ym, to jest ciekawe bardzo.
Shortlista, Oscary.
Bardzo ciekawe <laughs> wydarzenie.
Jak tak otwierasz te drzwi i tak troszeczkę wyściubiasz nosek, to czujesz taki jakiś zapach sukcesu, zapach dobrej energii, yy, czegoś nowego.
Zapach sukcesu.
Widzisz te... No. Widzisz coś, co...
Nie, nie, to chyba tak nie działa. To znaczy jest to... <sighs> Tego typu wydarzenia pozwalają pozwalają temu, co się zrobiło, czyli w tym przypadku filmowi, który zrobiliśmy z Jankiem Komasą i z innymi, dotrzeć do bardzo wielu ludzi po prostu. Myślę, że właśnie jak się...
Ale ten film startował, jak Janek Komasa powiedział z jednym, w jednym z wywiadów, z wywiadów że, że, że to niszowy film, który trafił na shortlistę i był, początkowo startowaliście z pozycji filmu niszowego.
Tak, tak. Tak, zdecydowanie.
A, a za chwilę się okaże, że mm, nie będzie taki niszowy.
No, być może. Być może się okaże. Jak też, też ten polski odbiór jest, jest niezwykły. Faktycznie bardzo dużo widzów w kinach, za co dziękuję i to jest bardzo, bardzo piękne, że tyle ludzi poszło też, poszło też do kina po prostu na film.
Mhm. Oni jeszcze pójdą.
I jeszcze pójdą.
I jeszcze pójdą, pamiętaj, bo ta shortlista to, to jest informacja z, dosłownie z ostatnich dni, więc myślę, że...
Dokładnie. Szczególnie, że mamy dystrybucję w, już na, w, w, na większości kontynentów.
Mhm. Myślisz, że to jest taki film, który...
Więc to...
Pójście do, do, do kina na ten film to takie rekolekcje przed świętami?
<laughs> Zapraszam, może być. No. Może mogą być rekolekcje.
Ty jesteś osobą wierzącą?
Eee, <laughs> zależy w co.
A w co wierzysz?
Bardziej niedualistyczne podejście do sprawy w tym momencie.
Mhm. A chodziłeś w szkole na religię?
Raczej. Tak, chodziłem, chodziłem. Miałem wspaniałą e, katechetkę, e, panią Dorotkę. Bardzo, bardzo dobrą, bardzo dobrą katechetkę. Mieliśmy bardzo ciekawe rozmowy i, e, na temat, na temat wiary właśnie i potrzeby i takich różnych rzeczy. Więc to sobie chwalę. Mm, bardzo.
Ale ja też...
Nie była, nie była to trudna indoktrynacja, raczej było to jakieś duchowe rozważanie. Proszę, proszę.
No ale widzisz właśnie pan chyba...
Czerwone mają.
Czerwone mają?
Tak.
Czerwone mają, masz rację. Ja to wolę zawsze dwa razy spojrzeć, niż spojrzeć raz za mało.
No właśnie, nie jesteś rozproszona w, jadąc tak, rozmawiając.
Nie, nie. Bardzo uważnie cię słucham. Bardzo miło mi się z tobą rozmawia, a samochodem...
I to właśnie, właśnie słyszę, że uważnie mnie słuchasz, więc mogę, mogę na tym ucierpieć i...
Nie, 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 broń Boże, nigdy. Nie, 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 nie. Nie, kobiety mają chyba większą podzielność uwagi. Tak podobno w badaniach wyszło kiedyś komuś.
Tak?
Mhm. Ym, jednocześnie rozmawiam z tobą, prowadzę i pewnie jeszcze myślę o jeszcze innych rzeczach, ale to, to później. <laughs> Ale słuchaj, tak o rekolekcjach i o, o tym, o, o rekolekcjach, o katechezie, o pani Dorotce.
Tak.
Gdzieś w jednym z wywiadów z tobą przeczytałam, że ty rozważałeś jako dziecko bycie księdzem.
Tak, właśnie przyznałem, przyznałem, przyznałem się raz i już mi to wszyscy wyciągają.
Wiesz, chłopcy chcą być śmieciarzem, maszynistą, a ty chciałeś księdzem być?
Wiedziałem, żeby to skrzętnie ukrywać po prostu.
A, czyli...
Miałem taki jeden przez chwilę moment faktycznie, że się zastanowiłem bardzo, czy to nie byłby świetny wymiar dla aktorstwa.
A koloratka, tak jakbyś nałożył koloratkę i wyszedł na ulicę, yy, zmienia postrzeganie człowieka?
Zmienia, bardzo zmienia. Momentalnie.
Żyjemy w bardzo katolickim kraju.
Tak. Żyjemy w bardzo y, chrześcijańskim świecie też, e, który mamy rok.
dwa tysiące dziewiętnasty jeszcze.
Prawda? A od kiedy to liczymy?
No to słuchaj, od dawna.
<laughs> Od dawna, od narodzin pewnego pana.
No.
Więc yy, i to wszędzie liczymy ten, yy, ten czas, więc tutaj ktoś... Czyjaś polityka zwyciężyła chyba, nie? Na razie. Jeszcze nie liczymy.
Ale niektórzy twierdzą, że Kościół to przede wszystkim dobry marketing.
No właśnie, yy, właśnie. Wszyscy liczy, wszyscy liczymy, chyba wszystko to marketing, nie?
Zgodzisz się z tym?
Jak się jak to rozejrzę tutaj, to też mamy trochę marketingu.
Słuchaj, nie wiem, jak on... A siedzi tam z tyłu za tobą?
Marketing? Tutaj jest odwrócony, e, właśnie, jest odwrócony logiem, logo podjeżdża pod kamerę, wszędzie są jakieś loga. Ja nie mam osobnego, mam jakieś poukrywane loga pewnie.
Jakie masz oczekiwania od życia? Chciałbyś dostać Oscara?
Tak.
Tak? I co potem?
Na maksa bym chciał dostać Oscara. Potem, a potem?
Bo ty od szóstego roku życia wiedziałeś, że chcesz być aktorem.
Tak.
Mimo wszystko.
Ty mnie googlujesz tam po prostu na bieżąco, tak?
Tak, i mi podpowiada.
<laughs> Cały czas i podpowiada.
<laughs>
A słuchaj, ja miał sześć lat, weź go zapytaj.
Weź ją zapytaj, zapytaj, zapytaj go, ile miał lat. Ile miał sześć, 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 czy sześć i pół, czy może siedem?
Możemy jeszcze dalej jechać, to yy, pokażę ci tak.
A dobrze, jedziemy do ciebie, pod Mariensztat. Te bułki.
Gdzie bułki kupuję? Byliśmy...
Ciekawa jestem, ale ta, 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 ta okolica, oni cię, cię rozpoznają cię, patrzą na ciebie i mówią, patrzcie, patrzcie, idzie ten, co ma Oscara dostać?
<laughs> Nie. Nie, nie bardzo. Chociaż zdarza się ostatnio. Troszkę. Że ludzie bardzo...
No dobrze, świat się o ciebie pewnie upomni. Mogę? Dalej jeszcze, tak?
Tak, tak jeszcze dalej. Może ja bym tu już wysiadł, bo w sensie musimy wrócić.
Świat? To, to jest pałac prezydencki, to nie jest twój dom.
Musimy... Tak, ale widzę w ogóle z okna widzę ogród prezydencki. O, tutaj, tutaj, a może być to już. Tutaj sobie schodzi się na dół i tu jest mój domek.
Warszawa to rozsądek, Kraków to serce, a w Białymstoku się urodziłeś, tak?
Tak. Tak, to prawda. Nie, rozsądek to było ze względu na y, zdawanie do szkoły chyba teatralnej. Że tak z rozsądku myślałem, że będę blisko domu. O, tutaj się schodzi, tutaj mieszkać.
I tam sobie mieszkasz.
Łatwo, tak.
No pięknie sobie mieszkasz, powiem ci.
Ładnie, nie?
Pięknie sobie mieszkasz.
Przedwojennie. Może nie powinienem mówić w ogóle. Nie powinienem mówić takich rzeczy chyba, nie? Czy tak?
Słuchaj, już się ustawiły grupy fanów. Zobacz, tutaj jest pierwsza. Szukają twojego mieszkania z przewodnikiem.
Nie, to jest jakaś, wycie- jakaś wycieczka.
Tam mieszka on, ten człowiek, co Oscara ma dostać.
Nie, i to nie jest dla mnie w ogóle Oscar przecież, jeśli to jest, na razie jesteśmy na shortliście. I to nie dla mnie
Jak nie? Jesteś elementem całej tej układanki.
jestem, to jest dla nas wszystkich, w sensie za film. Piotr Sobociński, wielki wkład w tworzenie tego filmu, na każdym etapie mm, tworzenia, tworzenia go. Od pracy, zielone mamy, od pracy nad tekstem yy, i, i później nad samą yy, wizją z, z Jankiem tego, jak oni będą to opowiadać, tę historię. Bo już yy, na planie był dla mnie wielkim wsparciem i też często zerkałem na niego, bo w jego oczach można było poznać, czy ujęcie idzie, czy nie.
Mhm. Czy nie idzie?
Jak się gdzieś zagubiliśmy z Jankiem w nasze rozważania, to można było zawsze liczyć na Piotrka, który miał e, swoje zdanie.
Mhm. Który y, sprowadzał was na ziemię?
Tak.
Tak?
Tak, wystarczyło na niego spojrzeć, było po prostu... Mm, to nie.
Mm-mm, mm-mm.
Coś mu nie, nie działało w tych kadrach. Na przykład i wtedy wszyscy zastanawialiśmy się, co z tym zrobić. Więc Piotr Sobociński ogromny, ogromny miał wpływ na, na to w ogóle też jak, jak ja grałem.
A ty słuchasz? Czy ty po prostu wiesz, jak zagrać?
Różnie, czasami się wie, bo czasami się mocno czuje, jak to ma być, a czasami trzeba posłuchać i zapytać.
Czyli potrafisz słuchać.
Staram się. Trudne to jest, to jest trudne.
Trudne to jest, bo mi się wydaje, że ty wiesz najlepiej, co...
<laughs> Że ja wiem, tak ci się wydaje?
<laughs> No, nie jesteś taki, że ty jak podchodzisz do, do, do jakiegokolwiek tematu, to, to, to masz od początku do końca wszystko wymyślone? Jak się ładnie przeciągnąłeś, jeszcze <laughs> rozumiem, że nie do końca jesteś wyspany, poleżałbym, tak?
<laughs> Jeszcze mam spanko, mam spanko jeszcze. To jest mordercza godzina. To jest tortura. W sensie torturuję, torturuję.
Tortura. Mhm.
Nie wiem, dlaczego się w ogóle zgodziłem na to. Jeszcze w dzień wolny.
Ja też nie wiem, może po prostu dawno nie jeździłeś po Warszawie samochodem, nie wiem.
E... Dawno nie jeździłem, bo nie mamy samochodu z moją dziewczyną. E...
Słuchajcie, zawsze możecie do mnie zadzwonić, to was podrzucę, ale o poranku.
Tak? O, uważaj, uważaj o co prosi, uważaj o co prosisz.
Ale o poranku.
Naprawdę.
Poranku.
Um, o czym my tam?
No o czym my tam? O tym, że się nie wyspałeś, że jeszcze byś poleżał, bo to mordercza godzina. Czyli nie jesteś z tych, co lubią rano wstać, tylko przypuszczam, do nocy siedzisz i buszujesz po mieszkaniu.
Nie. Tak.
Zgadza się.
Zgadza się. Absolutnie.
Gdzieś też y, słyszałam o tym, że w, w twojej rodzinie y, opowiada się y, o snach. Jak już jesteśmy przy, przy, przy tym wyspaniu i niewyspaniu, śniło ci się coś dzisiaj?
Tak. Nie, nie pamiętam. Za wcześnie się zerwałem.
Nie pamiętasz?
Dwa budziki mnie obudziły, więc...
A śniło ci się kiedyś, że dostajesz Oscara?
Nie, nie śniło mi się, że dostałem.
Czyli to nie będzie tak, że y, twoje sny staną się prawdą. Może pora to przyśnić.
Nie wiem, nie wiem, czy to jest w ogóle jakiś cel. To jest na pewno bardzo miła nagroda. Bardzo miły zwrot od rzeczywistości jakiegoś wkładu. Ale nie wiem, czy śniłbym o nagrodach. Na pewno, jak, jeśli pytasz, czy chcę, jak, tak jak pytałaś, czy chciałbym dostać Oscara, pewnie, żebym chciał, przecież nie powiem, że nie chcę.
Oczywiście.
Nie, nie, nie chciałbym. Chciałbym, tylko że to nie o to chodzi. Chyba jak się robi, te, chyba jak się robi takie rzeczy, to jak się robi film, czy jak się coś gra, jak się pracuje nad jakimś dziełem, to nie...
To chce się to zrobić dobrze, jak najlepiej.
Tak, i myśli się o temacie raczej i o tym, co chciałoby się powiedzieć, co chciałoby się przekazać, co chciałoby się zagrać.
A myślisz, bo, bo ta nagroda, sama nominacja, myślę, że otworzy bardzo szeroko tobie drzwi do różnych propozycji, nie tylko tu w Polsce, bo w Polsce to na pewno, ale również za granicą.
Mhm.
Kogo chciałbyś zagrać?
Kogo chciałbym zagrać?
U kogo i kogo?
U kogo? U kogo i kogo? Bardzo bym chciał zagrać u Kaufmana.
Mm.
Na pewno.
Ojej.
Wielkie marzenie.
No.
Wspaniały twórca.
No.
Łukasz Żal chyba będzie teraz z nim coś kręcił w ogóle.
Kto?
Łukasz Żal.
Żal? Dobrze.
Tak. Ehm, I to na pewno, na pewno on. Bardzo byłoby miło się z nim spotkać. Z Davidem Lynchem. Bardzo, bardzo. To z, David, z Davidem Lynchem też.
Czyli co, David Lynch, tak?
Z, tak. Bardzo bym chciał wylądować w Twin Peaks.
Okej. No.
W tamtym świecie. To byłoby jakieś wspaniałe. Ale no to takie, takie marzenia.
Ale myślałam, że może jakiś James Bond? Nie.
<laughs> Nie. Nie, chociaż w Jamesie Bondzie też bym chętnie zagrał.
Ale ty musiałbyś zagrać zły charakter, wiesz o tym.
Nie ma problemu. Dlaczego nie, dlaczego nie dobry charakter w Jamesie Bondzie?
Nie wiem. Nie wiem.
Mógłbym
Nie pasujesz mi do dobrego charakteru.
partnera Jamesa Bonda mógłbym zagrać.
Nie, James Bond zawsze musi mieć przeciwnika.
Czaisz w ogóle e,
Ty mógłbyś nim być. Taki ze wschodu. Ze zmrożonym, arktycznym spojrzeniem.
ze, ze wschodu, czyli po prostu rosyjski szpieg, tego mi życzysz. Rosyjskich szpiegów w amerykańskich filmach.
Nie, nie. A dlaczego w końcu, a dlaczego ktoś, ktoś nie może być po prostu Polakiem?
Polakiem.
Tak.
Dokładnie, polski szpieg.
Polski szpieg. Na pewno, na pewno takich mamy, więc dlaczego może...
E, James Bond w Chicago, na Greenpoincie.
Albo tak. <laughs>
<laughs> Jego nemezis e, e, Ultimate Slav.
Okej.
Tak, mógł, mógł, tak, bo spoko. Ale nie, to jest chyba przez Tomka Kota zajęta na razie nisza.
Na razie nie, to chyba nie, chyba nie, bo Tomek w tej chwili zajęty jest jeszcze innym filmem.
Film czymś innym.
Tak, czymś innym. On tutaj w Europie teraz yy, propozycji ma mnóstwo, zresztą bardzo mu kibicuję, bo super fajny, zdolny człowiek.
Bardzo.
W ogóle zobacz, że tam y, grupa y, y, polskich aktorów y, zaczęła bardzo mocno i poważnie funkcjonować y, nie tylko w kinie polskim. No jest taka, taka grupa, coraz częściej grają na zachodzie, w Europie świat jest coraz mniejszy.
Tak, to prawda. Jakoś się otwiera.
Wszystko jest coraz bardziej możliwe.
Tak, ale to też chyba kwestia tego, że cóż, no, jesteśmy w Europie. <laughs> Po prostu od, od paru lat.
Mhm. No jesteśmy otwarci.
<laughs> Nie?
No tak, tak.
Od paru lat jesteśmy w Europie.
No ale ty masz taki American Dream bardziej niż e, europejski Dream.
Nie. Mm, Mam świetne europejskie kino, w sensie też yy, American Dream, nie wiem, czy tam trzeba aż tak mocno się jakoś e, wpychać w te e, peleryny amerykańskie. Oni mają też ciekawe podejście, bo wszystko, co nie jest dużym blockbusterem, nazywają independent, więc jest indie, indie movies.
Okej.
Jest takie niezależne i że niby mają bo- małe box office'y, które są na polskie warunki du- dużym, dużym zasięgiem.
Dużymi.
E, I, I jakoś ten rynek taki independent e, traktują e, zabawnie. Gdzie w Europie kino takie niezależne, kino autorskie króluje od, od, od wielu lat.
Mhm, mhm.
Więc myślę, że tutaj mamy, mamy jakieś do, dobre przestrzenie do, do pracy. Po prostu w Europie. Czy to w Niemczech, we Francji, kino w Wielkiej Brytanii. Świetnych aktorów, bardzo zróżnicowany rynek. Podobnie jest na przykład z polskim teatrem. Mamy świetny teatr na świecie. W, w, na, na arenie międzynarodowej. To dzięki temu, że mamy, że jesteśmy dotowani z, z funduszy państwowych czy miejskich. Że mamy takie możliwości, że możemy mieć stałe zespoły teatralne w, w, w teatrach. I możemy sobie rozwijać i eksperymentować nad, nad różnymi rzeczami, gdzie na zachodzie takiej możliwości często nie ma w Stanach.
Mhm.
Na przykład, gdzie ten teatr często boryka się z, z finansowaniem i Wooster Group na przykład, z której się wywodzi Willem Dafoe, świetna, niezależna grupa.
Trudno jest im pracować. Mhm.
Ma problem teraz i zbiera pieniądze chyba na Kickstarterze.
Od początku do końca masz pomysł na całą swoją karierę i swoje życie? Bo tak widzę, że obserwujesz, co się dzieje poza granicami kraju, śledzisz, jakie są mechanizmy. To znaczy, że gdzieś tam próbujesz, nie?
Nie, interesuje się chyba po, po prostu.
Interesujesz po prostu. A oprócz tego, że aktorstwo jest treścią twojego życia, masz jeszcze w tym wszystkim czas na coś, co się nazywa na przykład sport, co tutaj jest na sport, eko, normal.
Na pieska.
Jaki ty jesteś?
Eko. Jestem, <laughs> jestem eko.
Jesteś eko?
Staram się być eko.
Piesek?
Piesek. Z pieskiem. Pieska mam.
Pan z, jest pan z pieskiem. Ten pan przyszedł z pieskiem i wy, wychodzi z pieskiem?
Pan, ten pan z pieskiem. Ten przyszedł, pan z pieskiem przyszedł i wychodzi z pieskiem. To prawda. Przychodzę z pieskiem. Nie wziąłem dzisiaj pieska.
A cóż to za piesek?
Tutaj, bo...
Oto on jest taki podręczny, że możesz go wszędzie zabrać?
Ale pasowałby tutaj do tapicerki. Nie, <laughs> nie jest.
To jest damski piesek czy męski piesek?
Nie jest to męski piesek. Jest to pan e, Pitbull.
Ojej.
Ale mieszaniec. Wygląda jak Pitbull, jak Red Nose Pitbull.
Mhm.
Dalej z konkretnym...
Czyli jesteś eko, jesteś panem z pieskiem.
Jestem panem z pieskiem.
To, to, to jest treść twojego życia oprócz aktorstwa?
Głównie na razie.
Miłego, zobacz, jaki pan!
Miłego dnia!
Jakie to przeurocze! Uśmiechnij się, życie jest piękne.
Uśmiechnij. Jejku, jakie miłe!
Ale ma pan dobre podejście.
<laughs>
Moje lizaki przyjemniaki.
<laughs> Lizaki, przyjemniaki.
Lizaki, przyjemniaki! Jeszcze więcej.
Sorry!
Drogi, zajadę.
Dziękuję, jesteś super. Sorry.
Wspaniałe!
Brawo!
Cześć!
Brawo! Lizaki, przyjemniaki.
<laughs>
Super, widziałeś to?
Ekstra.
Ten pan miał kolczyki w kształcie świętego Mikołaja w uszach, widziałeś?
Tak, wspaniały był.
No i właśnie tacy ludzie są fajni.
Lizaki, przyjemniaki.
Ale on zmienia obraz każdego y, taksówkarza, bo to był taksówkarz.
Dokładnie.
On walczy y, z szufladkowaniem tego, że
Dokładnie. Że w Warszawie fatalnie się jeździ.
często są nieprzyjemni. Ale to było fajne.
Fajne. Ale mamy niezłą iluminację, co? Żebym się...
Jeju, jeju, poczekaj, iluminacja, Illuminati, zaraz się... Za... Szatan, szatan siedzi w moim samochodzie.
Tak.
Tak? No właśnie, już widzę to.
Rzucam, e, rzucam te znaki iluminatów w jedno oko.
Mm.
To do Oscarowych, do kolegów z tych, z loży w Stanach, żeby jak coś to iluminaci, heka.
I, tak. Załatwiłeś to?
Jedno oko, Lady Gaga. No dobrze, dzięki.
Słuchaj, jak ty tam wejdziesz na tą
Zobaczymy jeszcze. W styczniu się dowiemy.
galę, dowiemy się, ale co mamy się dowiedzieć?
Czy jesteśmy, mamy nominację? Mamy, mamy bardzo ciężką, wielką konkurencję.
A my, wątpisz w to? Wątpisz w to?
Nie wątpię.
Podobno m- dobre myśli się materializują.
Tak.
Tak.
Ja mam dużo dobrych myśli, ale też dobrze jest wiedzieć, że ma się wspaniałą, yy, wielką konkurencję i bardzo dużo jest w tych nagrodach marketingu.
Dobrze. Z dobrą konkurencją dobrze, y, lepiej smakuje wygrana, wiesz?
Przydałby się nam... Tak, lepiej się pozytywnie zaskoczyć.
Mhm.
Przydałby się nam e, bardzo bogaty sponsor. E, bardzo dużo pieniędzy jest nam potrzebne na promocję.
Ożywił się, <laughs> ożywił się mój gość. Możesz zamagnetyzować wszystkich tych, którzy tam siedzą z drugiej strony swoim wzrokiem.
No. Hej, naprawdę, to jest nam potrzebne bardzo dużo pieniędzy, bo to chodzi też o reklamę. E, tak wszystkim powiem. E, bardzo dużo chodzi o reklamę w promocjach e, oscarowych.
Ty nie istniejesz w mediach społecznościowych.
Jak to nie? Mam, <laughs> mam jakieś media.
Masz jakieś media?
Tak.
Ale jak oni do ciebie napiszą, jak ci wyślą te pieniądze?
E, no, są jakieś, znajdźcie mnie.
Znajdźcie go tam na Mariensztacie, chodzi z psem.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Dziękuję ci.
Dziękuję ci bardzo, bardzo mi miło.
Ja się chcę z tobą spotkać. Jak tutaj, jak dostaniesz statu...
Tak, ale mam dziewczynę.
Ja mam też chłopaka.
<laughs>
Jak już dostaniesz tę statuetkę taką złotą, ciężką, i...
Ja nie dostaję jej.
ale na pewno dadzą ci dotknąć i może, i może będziesz miał okazję wtedy.
My.
Mało tego, jak już będziesz jechał na tą galę, a nie będziesz jak miał dojechać, to my samochód Onetu przetransportujemy tam do Stanów, tak, i podwieziemy cię na tą galę.
Dobra. Tak?
Będziesz pięknie ubrany, podekscytowany, z tyłu siedział z całą ekipą, zawieziemy cię.
Ostatnio... Ostatnio chodziliśmy z buta z Jankiem na wszystkie wydarzenia.
Zawieziemy was. Zawieziemy was.
Dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
Dobrze, to czekam.
I to nie jest, dziękuję bardzo, to jest, nie jest dla nas, to jest wspólna praca wielu ludzi.
Wspólna.
To nie jest dla mnie.
Tak. Tylko ta praca ma twoją twarz.
Ja tylko świecę, tylko dokładnie, tylko świecę twarzą. Tam są wspaniali ludzie. Kasia Jędrzejczyk, Franek Boberek, ee, właśnie Piotrek Sobociński. Wszyscy po kolei, którzy współtworzyli.
Wszyscy nam się nie zmieszczą do samochodu.
Będą musieli, słuchajcie, będziecie musieli busa podstawić.
Dobrze, to damy radę. Obiecałam.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.